Wejdź świadomie do lasu. Weź świadomy wdech i wydech. Poczuj zapach lasu. Na początek po prostu przyzwyczaj się do przestrzeni pełnej natury. Zauważ, jak się czujesz, gdy wkraczasz świadomie do lasu z intencją zaczerpnięcia leśnej kąpieli. Przekieruj swoją uwagę na oddech. Jak to jest oddychać w lesie? Oddychaj nosem i przeponą. Staraj się specjalnie nie zmieniać swojego oddechu. Zauważ, jaki on jest w tej chwili. Wdech i wydech. Teraz przekieruj swoją uwagę na zmysły i zanurz się w lesie wszystkimi zmysłami. Najpierw słuch. Co słyszysz? Śpiew ptaków, szum wiatru, szelest liści, pluskotanie wody w pobliskim strumyku, pękające patyki pod twoimi stopami, a może jeszcze coś innego. Wsłuchaj się uważnie w dźwięki wydawane przez las. A może usłyszysz także siebie, dźwięki kroków, bicie serca, głośny oddech. Cokolwiek usłyszysz, pobądź w tym przez chwilę z ciekawością i otwartością.